No siemano, tu Dawit. Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o pętli OODA, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że o tym nagram, także dzisiaj o tym mówię. Więc zaczynajmy, nie? Dobra, pierw kto to wymyślił w ogóle? No wymyślił to niejaki John Boyd, czyli to był jakby pilot myśliwca i po prostu on wymyślił właśnie ten proces, to jest proces podejmowania decyzji, który jakby każdy, kto przejdzie szybciej przez ten proces, wygrywa po prostu, nie? Więc czym jest pętla OODA? No, pętla OODA to jest jakby pętla, przez którą przechodzicie cały czas, żeby robić decyzję. Załóżmy, że na przykład strzelają do was i na przykład strzelają do was, nie? I macie tą pętlę OODA i muszę wam wyjaśnić pierw jakby o co chodzi. Pierw, że jest O. O to jest obserwuj, czyli obserwujecie, co się dzieje, obserwujecie, gdzie jesteście. Załóżmy, że do was strzelają, nie? Musicie po prostu obserwować, co się dzieje wokół was. Po prostu, dobra, tam jest przeciwnik, oni do nas strzelają, tam są miny, tam jest osłona, za mną są moi ziomkowie. Dobra, wiem, co się dzieje. Orientuj się. Dobra, co to znaczy, że do nas strzelają? Że jest niebezpieczeństwo. Co to znaczy, że tam jest osłona? Że musimy tam biec? Co to znaczy, że za mną są moi ziomkowie, że po prostu mam jakby ochronę za sobą, nie? Nie muszę się tym martwić. Tam są miny, okej, co to znaczy? No, nie możemy tam iść. Dobra, zorientowaliście się? Czyli teraz decyzja. W sensie, no, D to jest decyzja, czyli decydujecie szybko. Okej, strzelają do nas, tam jest osłona, za mną są moi ziomkowie, tam są miny, co robimy? Lecimy za osłonę. Dobra, lecimy za osłonę i A to jest akcja, nie? W sensie, no, nie tłumaczę się tego tak <laughs> dokładnie, ale po prostu ja sobie to tak przetłumaczyłem. I akcja, nie? I lecicie po prostu pod tą osłonę i potem znowu przechodzicie przez tą pętlę. Dobra, jesteście za osłoną, teraz obserwuj. Tam jest przeciwnik, tu są miny, za mną są moi ziomkowie i tu możemy się wychylić na przykład, nie? Dobra, orientujcie się. Co się stanie, jak tu pójdziemy? No, wybuchniemy. <laughs> I co się stanie, jak zaczniemy strzelać? Możemy dostać, możemy ich zastrzelić. Co się stanie, jak uciekniemy? Możemy przeżyć, możemy nie przeżyć. <laughs> Zobaczymy. Dobra, decyzja. Co robimy? Uciekamy czy strzelamy? Bo tu i tu nie możemy iść. Uciekamy czy strzelamy? Szybka decyzja, nie? Dobra, strzelamy. Strzelacie i na przykład zastrzeliliście jednego i znowu przechodziliście przez to. Dobra, zastrzeliliśmy jednego, obserwujemy, co się dzieje. Zestrzelony jeden, dobra, orientuj się, co to znaczy, że jeden przeciwnik mniej, będzie mniejsze zagrożenie i po prostu nie jest mniejsza szansa, że zginiemy. Dobra, decyzja, co teraz robimy?
Uciekamy. Dobra, no i akcja i uciekacie. I tak będziecie przez to przechodzić, po prostu właśnie mówię, że kto przejdzie przez tą jakby pętlę szybciej, wygrywa, bo jakby <laughs> nie chodzi o to, że obserwujecie, dobra, to jest przeciwnik, co robimy, strzelamy i od razu, nie. Tylko chodzi o to, żebyście wybrali najlepsze możliwe opcje jak najszybciej możecie, bo jeżeli podejmiecie decyzję zbyt radykalnie, nie jesteście jej pewni, to po prostu może się to źle skończyć, a jeżeli wybierzecie decyzję jakby pewną i wiecie, że inne decyzje byłyby jakby gorsze, to po prostu wybierzecie najlepszą opcję, jaką możecie i musicie przez to przejść jakby najpierw przejście przez to efektywnie, czyli efektywność to jest jak bardzo się to sprawdza, tak? Czyli musicie pierw robić to powoli, ale z dokładnością, nie? Czyli ja obserwuję teraz, obserwuję, co się dzieje. Ja tu jestem, widzę siebie na podglądzie. Dobra, orientuj się, co to znaczy, że nagrywam. Decyduj, mów. I akcja. I mówię. <laughs> No. I musicie przez to jakby przechodzić. To jest fajny proces bardzo, lubię to robić, to jest fajne do jakby analizy danych na przykład, że patrzcie, macie na przykład, załóżmy tak jak mówiłem w moim odcinku, którymś tam, nie pamiętam już, że o tym biznesie na przykład SMMA, nie? Robiłem, że to jest ta agencja marketingowa, że robicie reklamy. Jak oglądaliście poprzednie filmy, to będziecie coś kojarzyć. I chodzi o to, że tam musieliście jakby analizować swoje dane, czyli mieliście na przykład, był jeden ten dzień, w którym wysłałem 300 wiadomości i miałem ten dzień i dobra, i co z tym dniem? Ok, 300 wiadomości. Ile dostałem odpowiedzi od ludzi? Załóżmy 50, to jest ile procent? 10 to jest 30, no to mamy 10, czekajcie, <laughs> 30 to jest 10%, czyli 10 to jest 3, no 3,33, coś takiego. Czyli mamy 16,66% odpowiedzi. Ok, o, tak, no tak, dobra. 16,66% odpowiedzi, ok. Czyli nie jest źle, nie jest źle, dostaliśmy dosyć dużo odpowiedzi. Dobra, co dalej? Ile dostaliśmy potencjalnych jakby potencjalnych klientów? Potencjalnych klientów załóżmy było 5. Czyli 5, czyli mamy 50 odpowiedzi i 5, czyli 10%. Czekajcie, 300 wiadomości, <laughs> to się jakoś tam liczy, nie pamiętam już. Czyli 300 wiadomości, mamy 16,66% i musimy policzyć jeszcze, mamy 16,66 Razy 10, nie, razy, chwila. Bo to jest procent, nie? To 0,1666 razy 0,10, tak? To mamy... Nie, coś mi nie wyszło, dobra. Mniejsza z tym, ale chodzi, wiecie, o co chodzi, nie? Chodzi o to, żeby analizować dane i sprawdzić, gdzie jest jakby błąd i potem poprawiać to jakby po kolei, nie? Bo jak macie na przykład rurę, z której się woda wylewa, jakby jest dziura tutaj, jest dziura tutaj, jest dziura tutaj, to lepiej zacząć od początku niż od końca, nie? I tak, no właśnie analizujecie te dane i po prostu jakby sprawdzacie, co robiliście dobrze i musicie po prostu sprawdzać, co robiliście źle i gdzie jakby musicie się poprawić, nie? I teraz to zostało odkryte przez Johna Boyda, nie wiem, czy już mówiłem, to... Da, mówiłem, <laughs> to nieważne. I dobra, jak jej używać? No, <clears throat> możecie jej używać w każdym jakby aspekcie życia, bo jakby żadna osoba tego nie używa, naprawdę. Nikt tego nie używa. Widziałem mało osób, które tego używają, bo mało osób po prostu o tym wie, nie? Albo po prostu o tym zapomina. Jeżeli gracie w szachy, to tam jest to strasznie mocne, bo w szachach jakby wasz mózg to robi automatycznie, nie? Ale jeżeli wy zaczniecie przechodzić przez ten proces jakby, wiecie, nie automatycznie, to zaczniecie po prostu widzieć nowe okazje, widzieć nowe jakby, jak się nazywa? Widzieć nowe jakby, gdzie zrobiliście błędy, gdzie zrobiliście dobrze i tak dalej. I w szachach to jest bardzo fajne, bo po prostu wtedy robicie po prostu lepsze decyzje i w szachach, i w życiu, bo szachy są jak życie. Wy jesteście królem, macie królową, ona jest najsilniejszym pionkiem na szachownicy. Macie waszych ziomków, jakby tych rycerzy, czyli koni, wieże macie, co jeszcze, tych bishopów, czy tam nie wiem, jak to <laughs> się mówi, a pionki to są ludzie, którzy dla was pracują i po prostu, albo po prostu których znacie i pomagają wam, nie? I właśnie tak jest, że życie to szachy. Musicie się ustawić w taki sposób, żeby po prostu wygrać z przeciwnikiem, nie? A tych bitw takich w szachach będzie mnóstwo i musicie po prostu podejmować dobre decyzje, nie? I ten proces podejmowania decyzji jest naprawdę świetny, bo po prostu analizujecie wszystko, co się dzieje, wszystkie możliwe opcje i na podstawie tego wybieracie najlepszą możliwą opcję, nie? Wiadomo, będziecie pewnie pod presją czasu, dlatego warto to jakby trenować. Warto właśnie trenować tą pętlę OODA, żeby po prostu coraz szybciej przechodzić przez ten proces, nie? I teraz gdzie możecie jej użyć? W sumie wszędzie, w całym życiu, tak jak mówiłem, ale najlepiej właśnie używać ją myślę, że w biznesie, Najlepiej w biznesie, w treningu swoim, w sztukach walki na przykład. Bo sztuki walki też są jak szachy. Tak nie wiem, czy sobie zdaliście sprawę. Gdzie jeszcze na przykład? W pracy waszej na przykład. Co jeszcze na przykład? W dowodzeniu, o, na przykład. I załóżmy, mamy trening, czyli dobra, trening. Jak możemy to zastosować? Załóżmy, że chodzimy na siłownię. Ja chodzę na siłownię i przez ostatni miesiąc robiłem najwięcej jakby, największy progres po prostu w moim życiu. Okej, zrobiłem największy progres. Po czym to stwierdzam? No, po wzroście mięśni, nie? Jak to się stało? No, zacząłem trenować ciężej, przestałem nosić telefon na siłownię. Dobra, czyli decyzja. Jeżeli dalej będę robił to, co robił, będę robił duży, duży postęp, ale jak mogę robić większy postęp? W sensie to jeszcze jest orientacja. No jak mogę robić większy postęp? Mogę ćwiczyć ciężej, mogę robić na przykład więcej powtórzeń, mogę pić więcej białka, mogę pić, nie wiem, mogę jeść więcej białka, mogę pić więcej białka, mogę, nie wiem, co jeszcze? Co na przykład? Musiałbym jeść trochę więcej, żeby po prostu zrobić masę i tyle. No i decyzja teraz, nie? Teraz decyzja, czyli co robimy? Dobra, idziemy na masę. Czemu? No bo po prostu zbuduję więcej mięśni, dobra. No i decyzja i akcja, nie? Na przykład w biznesie załóżmy, okej, co się stało? Załóżmy, że firma wam, źle że wam idzie w firmie i załóżmy tak, macie swoją firmę i po prostu jakiś oddział nie spełnia swojego zadania, tak? No, mówiłem to, <laughs> że nie ma złych oddziałów, tylko liderów, tylko są źli liderzy. I tak, jakby załóżmy oddział, który nie spełnia swojego zadania. Okej, czemu to się dzieje? Już wiemy, że nie ma złych oddziałów, tylko źli liderzy, czyli to jest wina lidera. Czemu może być jego wina? Źle podał im instrukcję, nie zrozumieli go, nie wierzą w misję, nie wiedzą, czemu coś robimy, co jeszcze? Nie chce im się, jak możemy ich zmotywować, jak możemy sprawić, żeby zrozumieli, jak możemy sprawić, żeby po prostu już ten błąd się nie powtórzył, nie? Wyjaśnić im bardzo prosto, jaka jest misja oddziału i czemu mieliby w to wierzyć, dlaczego mieliby to robić. Zmotywować. Jak możemy ich zmotywować? Na przykład dać im podwyżki w bardzo prostym jakimś systemie, nie? Co jeszcze? Możemy sprawić, żeby wierzyli w misję. Jak możemy to zrobić? No, możemy to zrobić poprzez dawanie im jakby tego, jak to może wyglądać w przyszłości. Możemy zarabiać miliony dolarów i po prostu, wiecie, dawać wam podwyżki, jeżeli się dobrze spiszecie. I potem macie decyzję, czyli dobra, co robimy? Okej. Wprowadzamy nowy system podwyżek, tłumaczymy im, co oni mają robić, żeby dostawać podwyżki, tłumaczymy im bardzo prosto, jak ma wyglądać ich praca, jak ma wyglądać misja, jak to będzie wyglądać w przyszłości, akcja. I robicie to, nie? I tak jest właśnie we wszystkim. Bardzo fajny jest ten proces, ja go uwielbiam po prostu. I lubię sobie po prostu zrobić taki dzień na właśnie taką refleksję, nie? Że na przykład w niedzielę sobie siadam i przez po prostu na przykład godzinę czy pół godziny siedzę i myślę sobie, nie? Po prostu, okej, jak wyglądał ten tydzień? No bardzo przyjemny, fajny tydzień, nie? Jak zwykle. Dalej na przykład, co sprawiło ten tydzień fajnym? No to, że nagrałem dużo odcinków, nagrałem na przykład 15 odcinków załóżmy, nagrałem 15 odcinków, co jeszcze zrobiłem? Bardzo mi się podobało nagrywać te odcinki, co jeszcze? No nie wiem, no dużo, <laughs> dużo jest takich rzeczy. Okej, ale jak mogę sprawić, żeby to było jeszcze przyjemniejsze i jeszcze lepsze? Okej, mógłbym zacząć pisać sobie w punktach, o czym mam mówić, żeby nie zapominać podczas mówienia. Dobra. Co dalej na przykład? Co jeszcze mógłbym zrobić? Mógłbym robić na przykład live'y, na przykład, w sensie takie, wiecie, z lekcją fajną mógłbym robić na przykład. No i tyle, nie? Na przykład. I dobra, decyzja, czyli wprowadzam live'y do swojego jakby dziennego kalendarza i co? I piszę sobie w punktach, o czym mam mówić. Dobra, decyzja i akcja. I nagrywam właśnie z punktami i po prostu robię live'y na przykład, nie? I to jest bardzo fajny właśnie proces. Ja po prostu, tak jak mówię, uwielbiam ten proces, jestem po prostu jakby, mam obsesję na punkcie tego procesu, bo jest po prostu bardzo, bardzo fajny, nie? Naprawdę go lubię. Nauczyłem się z tego z właśnie The Real World, tam mnie tego nauczyli. To jest ta taka szkoła Andrew Tate, na pewno go znacie. Ale no, po prostu tam się tego nauczyłem, byłem w jakby tym kampusie jakby copywritingu, tam mnie uczyli i nauczył mnie właśnie profesor tam właśnie bardzo fajnych rzeczy i po prostu będę wam tu przekazywał, czego on mnie nauczył, nie? Po prostu tych takich życiowych lekcji, nie o copywritingu, bo naprawdę on jest super, ten profesor, naprawdę go lubię. No i tyle, nie? Także podejmujcie decyzję razem z pętlą OODA, która po prostu pozwoli wam dodać jakby, sprawić, że będziecie lepiej decydować, lepiej po prostu prowadzić siebie przez życie, robić lepsze ruchy na szachownicy i tak dalej, nie? Także no, jak wam się podobało, to super, jak wam pomogło, to super i tyle, nie? Także no, dzięki bardzo i cześć.